Tak, żebym na środku mniej więcej był. Cześć. Cześć mistrze. Na samym początku chciałbym Was bardzo przeprosić, tak jak wskazuje tytuł tego filmu, za to, że ostatnimi czasy przez natłok obowiązków i tak dalej nie byłem w stanie dowozić Wam takiego kontentu, na jaki zdecydowanie zasługujecie. I chciałbym powiedzieć, że to się zmieni. To się zmieni już niebawem. Jak dobrze wiecie, na kanale wrzucam nie tylko jakieś rzeczy vlogowe i tak dalej, ale głównie są to gry, o które prosicie mnie regularnie, czy to na Discordzie, czy gdzieś po prostu w komentarzach, i uważam, że osoby, które od lat śledzą ten kanał, które są tu ze mną przez tyle czasu, zasługują zdecydowanie na znacznie więcej, to znaczy na pewno na większą ilość challenge'ów. I takie challenge już niebawem będą się pojawiać na tym kanale, także szykujcie się na naprawdę dobry content. Jeżeli są tutaj osoby, które czekają na powrót takiego starego, dobrego Karolka, challenge'owego e, i tak dalej, to mam do Was bardzo, bardzo dużą prośbę. Zostawcie łapeczkę w górę e, pod tym filmem. Będę wiedział, ile osób czeka e, na takie materiały, na takie powroty, bo zaplanowanych jest bardzo dużo rzeczy. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku, e, bo będą to rzeczy vlogowe, będą to challenge z chłopakami. Czekam teraz na umówienie się z chłopakami. Zamówiłem już e, mikroporty, dzięki którym będziemy nagrywać, dzięki którym te filmy będą znacznie lepsze, atrakcyjniejsze, e, ciekawsze, będą przede wszystkim dobrze brzmiały, bo o to tutaj chodzi, bo na przykład ostatnio nagrywałem film z prezentacji samochodów, w którym użyłem e, mikrofonu z iPhone'a, co nie do końca mi się podobało, bo, bo też uznałem, że prezentacja tego samochodu powinna być zrobiona porządnie. Spóźniłem się z mikroportami, za co również Was bardzo e, przepraszam. Mam nadzieję, że teraz te filmy będą brzmiały e, tak, jak powinny, i czekam tylko, żeby umówić się z chłopakami. Przyjeżdżają, robimy dobry content. I do rzeczy, moi drodzy, w tym roku chcę wypuścić jeszcze dla Was e, Disschallenge. Jest to challenge, z którego można powiedzieć też zasłynąłem na tym kanale, w którym troszeczkę podsumujemy sobie to, co działo się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale też ogólnie, co się dzieje, do kogo mam problem i tak dalej. Oczywiście traktujmy to z dystansem, jest to tylko challenge, tak, więc każda osoba, która poczuje się gorzej po tym filmie, to szybciutko na S O R. <laughs> Najchętniej to już bym Wam zasnipetował, co tam się wydarzy, zaśpiewał kawałek, czy może puścił, ale czekajcie, zagram na gitarze. Zawsze mam stres, jak to robię przed kamerą. Bo przecież taką patolą nie był nawet Bonzo Tiger, nie był Konon, nie był Jaca, no może trochę Schreiber i nie jest nim Ferrari, nie jest Marco, nie jest Nitro, nie jest Box Delato, Gaugan, Menel był największą. Więcej wam nie zdradzę, a chciałbym więcej. A tak jak w tytule filmu, na tym kanale nagrywam już piętnaście lat, tak naprawdę robię to od dwa tysiące ósmego, dziewiątego roku, więc powiedzmy szesnaście lat robię już tego YouTube'a i uważam, że w pewnym momencie, gdzie ten pik takiej mojej popularności naprawdę wystrzelił, to tam też było dużo rzeczy, które chciałbym zrobić inaczej, którymi nie dowiozłem. Teraz chcę, żeby to, co będę, będzie pojawiało się na kanale po nowym roku, przynajmniej raz w tygodniu, raz w sobotę i tak będziemy sobie lecieć, miało naprawdę zajebistą jakość, zajebisty dźwięk i, i uważam, że po prostu na to zasługujecie. Jeżeli tutaj jesteście, zostawcie tę łapeczkę w górę, chciałbym zobaczyć, ilu was jest. Jeżeli też chcecie, to wesprzyjcie mnie w jakikolwiek sposób, czy to kupując po prostu wspierającego na tym kanale, czy wrzucając tutaj jakieś grosze na super chat. Postanowiłem, że te pieniądze, które tutaj wpłyną, będziemy też rozdawać Wam, subskrybentom, będziemy robić z tego giveawaye, zresztą tak jak na, na stronach, których nagrywam, z racji tego, że, że też wpłacacie pieniądze, to każdy z Was ma szansę wygrywać giveawaye. Wiele razy już mówiłem też, że YouTube nie jest tak jakby moim głównym e, źródłem e, dochodu. Robię też sobie gdzieś tam po części inne rzeczy, inne biznesy, powiedzmy, żeby tutaj hulało się, się dobrze. Robię to też przede wszystkim dla, dla mojej rodziny, żeby byli tutaj ze mnie dumni i, e, i zadowoleni. Ale bardzo ciężko jest mi po tych wszystkich latach, mimo że te wyświetlenia są mniejsze, czy odrobinę mniejsze, bo w tym miesiącu zrobiliśmy e, chyba milion pięćset tysięcy wyświetleń. To i tak jest, uważam, na te czasy i na ilość czasu, jaką nagrywam gdzieś tam na YouTube'a, bardzo w porządku liczba, ale uważam, że ten kanał przede wszystkim zasługuje na więcej, dlatego chcę Wam dać od siebie jeszcze, jeszcze więcej w tym roku i, i w przyszłym. Także bardzo Was przepraszam za to, że w niektórych momentach po prostu nie dowoziłem. Możecie napisać pod spodem w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć na tym kanale, od kiedy ze mną jesteście, czy macie jakieś specjalne wymagania dotyczące kontentu i tak dalej. Ustosunkuję się do wszystkiego, zostawię serduszka pod komentarzami i mniej więcej podpisuję na to, też naprowadzając Was na to, co się będzie działo tutaj na tym kanale. To nie będzie jakiś długi też film, swoją drogą chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście ze mną do teraz, że cały czas oglądacie te materiały i już w tę sobotę o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt dam Wam to, dlaczego też tego Karolka, mam nadzieję, oglądaliście przez tyle lat. Będzie grubo, mam nadzieję, że będziecie robić jakieś shorty, jakieś TikToki i poniesie się to troszeczkę po YouTubie, żeby ten vibe karolkowy wrócił. Swoją drogą zacząłem też wrzucać, nie wiem, czy zauważyliście, ale jeżeli jesteście tutaj na kanale, to wydaje mi się, że powinniście to zauważyć. Zacząłem wrzucać shorty na YouTube'a, również na TikToku publikuję materiały, w którym możecie zobaczyć. To jest taki dość prosty content, ale bardzo dobrze się przy tym bawię i mam nadzieję, że to będzie dodatkowo jakieś urozmaicenie tego kanału, że przy tym też się będziecie dobrze bawić. Ostatni jakiś short na tym kanale zrobił chyba z trzysta tysięcy czy trzysta pięćdziesiąt tysięcy, także jestem naprawdę bardzo zadowolony i jeżeli widzę, że to ma potencjał i to będzie gdzieś tam wiralować i tak dalej, to jak najbardziej będę to robił, dlatego jeżeli macie pomysły na jakieś shorty, oczywiście podsyłajcie mi je albo, nie wiem, gdzieś pod spodem w komentarzach, chyba tak będzie wygodniej. No i, i to chyba tyle. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to bardzo Wam dziękuję. Mamy teraz bardzo fajną ekipę, z którą będziemy robić regularny content. Nie mieszkamy stosunkowo daleko od siebie, poza jedną personą, która mam nadzieję, że też będzie na te nagrywki dojeżdżać, że się uda, że, że wszystko się tak poukłada, że będziemy mogli widzieć się wszyscy tutaj po prostu i robić dla Was content. Także mam nadzieję, że będziecie tego wyczekiwać, że będziecie po prostu czekać na te filmy. Ode mnie to tyle. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Zostawcie polubienie, chcę zobaczyć, ilu Was jest i już w tę sobotę o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt Czyli jutro, bo dodaję to prawdopodobnie w piątek, czyli jutro o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt zapraszam Was na petardę. Petardę, która mam nadzieję troszeczkę zatrzęsie na ten koniec roku. Także wszystkiego dobrego ode mnie, wiem, że już jest w sumie po świętach, ale Merry Chrysler. E, I to też jest taki easter egg do tego, co się wydarzy jutro. Trzymajcie się, bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia i cześć. Na razie. A, mistrzowski łokieć. Jak można zapomnieć na kanale Karolka o mistrzowskim łokciu. Jeszcze raz Was przepraszam za to, że nie dowoziłem. Mam nadzieję, że teraz to się bardzo mocno zmieni. Dzięki, że jesteście. Łokieć pół.